Decyzję, że nie będę ubiegał się w styczniowych wyborach o funkcję przewodniczącego Polski dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni. Doszedłem do wniosku, że to jest ten moment, to jest ta chwila, dwa lata przed wyborami, kiedy ja jestem, przyznam, dość dobry chyba w zakładaniu organizacji, bo parę ich w życiu założyłem i miałem okazję sprawić, że następcy, to też z kolei, jak już o mnie mowa, ja bardzo lubię szukać ludzi silniejszych i mądrzejszych od siebie, a nie kilować ich, jak to jest w zwyczaju politycznym, po to, żeby nie zagrażali mojej pozycji. Więc mam nadzieję, że moi koledzy i koleżanki wyłonią lidera, który w odpowiedzialny, sprawny sposób poprowadzi Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt do zwycięstwa w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. Ja oczywiście nigdzie się nie wybieram, będę służył radą, będę wspierał, będę pomagał, ruszę w Polskę, w, rozmawiać z naszymi strukturami. Wierzę, że wszyscy nasi koledzy i koleżanki, ministrowie i posłowie takie właśnie plany na jesień mają, bo musimy dzisiaj być wśród ludzi, nie tylko na Wiejskiej. Jeżeli rzeczywiście chcemy zabezpieczyć Polskę dla następnych pokoleń, założyłem tę organizację, dałem jej wszystko, co mogłem i co umiałem. Dalej będę dawał w takim zakresie, w jakim będzie to konieczne, ale rolą lidera jest też powiedzieć w pewnym momencie, przekazuję pałeczkę w sztafecie. Myślę, że ten moment dla mnie nadszedł, dla, dla organizacji, a ona zawsze będzie miała w moim sercu szczególne miejsce jako jedno z moich dzieci po fundacjach, po stowarzyszeniu. W, i, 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 i też mam nadzieję, że koledzy i koleżanki będą mnie zawsze z gościnnymi, otwartymi sercami przyjmować. Składki dalej będę płacił regularnie, panie skarbniku, nic się